Witam serdecznie na kanale Crazy two Room. Ja nazywam się Alojz, a dziś gram w World of Tanks. Kolejny raz po przedstawiam wam drzewko technologiczne Związku Radzieckiego. Jak już widzieliście pewnie w poprzednim moim filmiki, przeszłem przez N jeden, A T jeden, B T dwa, T dwadzieścia sześć i zostało mi drugi poziom tylko S U osiemnaście. A więc ok, S U osiemnaście, działo samobieżne. Mam już. Tak się prezentuje w garażu. S U osiemnaście. Ma dwóch czołgistów, jest to dowódca i kierowca, mechanik. Dajemy tutaj to, to, akceptuj. Jedno z najtrudniejszych czołgów według mnie w całej tej grze. To są właśnie działa samobieżne. Ok. Let's play. Zobaczcie, jak to wygląda właśnie. Jak wygląda działo samobieżne. Nastała jest prochowanka, prochorówka, prochowanka, nie wiem dlaczego tak. Prochorowka. Sobie czytam to po polsku, a jest inaczej napisane. Ok, mini prezentacja działa samobieżnego. Wygląda M S jeden, tak według mnie podwozie i tył. Tyle, że przód to już ma jak jakiś grill, drzwi do grilla. Proszę bardzo, drzwiczki do grilla. Widełko. I tak, siedemdziesiąt dwa, czyli ma jak A T jeden. Dobrze. Celowanie. Jak widzicie, celowanie jest bardzo dziwne, bo trzeba celować z góry. Jedziemy grillem. Tu, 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 tu. piętnaście, jak ja nie lubię wolnych czołgów, to jest masakra. No ale cóż, trzeba przejść przez to działo samobieżne. Trypoce nim jak jakimś starym polonezem. Ok. Naciskamy shifcik i mamy taki auto zoom. To jest pytanie, czy coś w ogóle widzę. Czekajcie, gdzie ja jestem w ogóle. Aha, kurde, jestem tu. Ok. Gdzie mam zasięg? O, tu skałki mam zasięg. To nieźle.
To to ma najdłuższy zasięg. Nie wiem, ile to jest metrów. A, pięćset czterdzieści trzy metry. No bo to zasięg. Dobra, tu jest jakiś czołg, tu jest nasz. Ok, to pilnujemy go. Tak jest właśnie działa. Samobieżne pilnuje swoich przyjaciół. To jest, znaleźliśmy coś. Gdzie to jest? Kurde, nie widzę. Ok. I prawie. Widzicie, tak się bawi działo samobieżne. Gdzie ten drugi czołg? A, ucieka. Nie mogę teraz zmienić pozycji, trzeba pilnować tych. Jest poza zasięgiem. Dobrze. Dwa, dwa działa samobieżne celują w to samo miejsce. A to jest niedobre. Ale ładnie nam idzie. Mogę bo ja poza mój zasięg, nie ma po co już śledzić. I pum! Trafiony! Widzicie, super zabawa jest. Ale, ale sam bieżny działa, prawda? Ale tylko na odległość. Okej, udało się coś trafić. Powiem wam, że wężenie celownika jest lepsze niż w innych czołgach normalnych, co trzeba jeździć. Teraz dojedziemy. No i blisko nas jest. Dobrze, jakim cudem tu podjechał. Ej, nie ruszaj się. Tu jest kolejne. Nikogo nie widzę, kurde. Mógłby ktoś go zespotować. No.
No ładnie nam poszło, nie powiem. Jak na pierwszą moją grę z działem samobieżnym to bardzo ładnie. Ale najdłuższy zasięg mam czterysta, czterysta, cztery, pięćset czterdzieści pięć metrów mam zasięg. Tym działem samobieżnym od mojego czołgu. To nieźle. No i koniec. Dziękuję bardzo. Udało się coś zniszczyć. Więc nie jest taki zły zasięg. Jak ja działem samobieżnym. Udało mi się przetrwać. Łupi! Ok, dziękuję bardzo za oglądnięcie filmiku. Pozdrawiam wszystkich. Zapraszam do komentowania, subskrypcji oraz dodawania plusików minusów. A jeżeli to dodacie, to proszę o komentarz. To tyle. Pozdrawiam. Miłego.